A trzy osiem V. Dzisiaj będę zmieniał olej. Jednocześnie chciałem uszczelnić silnik, bo pociło się z uszczelniacza wału. Jednocześnie zauważyłem, że rolki rozrządu no już delikatnie szumią, także też przy okazji wymienię rozrząd. Silnik dwa zero T D I, sto osiemdziesiąt cztery konie o kodzie Kuna. Tak to wyglądało. Trochę tutaj żygało na koło zębate od rozrządu, więc cały uszczelniacz trzeba wymienić. Uszczelniacz jest oczywiście z tą pokrywą zaraz za kołem zębatym. Także to dzisiaj będzie wszystko wymienione i uszczelnione. Przy okazji wymienię pasek i elementy rozrządu. I tutaj sobie wszystko wymyję, tak? Bo widać, że tu nieźle żygało na ten pasek. Drugi dzień walki, części przyszły od rozrządu. Wczoraj jeszcze udało mi się zdjąć pokrywę na wale, zrobić to uszczelnienie, gdzie się delikatnie pociło. Pokrywa została wymieniona. Ona jest tak zrobiona, że boczna część pokrywy, która przylega do bocznej ściany bloku silnika, jest na uszczelce, natomiast dolna część, która przylega do miski, niestety trzeba uszczelnić. Oryginalnie jest to zrobione na czarną masę. Tutaj użyłem uszczelniacza Dirko. Tak to teraz wygląda. Będę zaraz zakładał koło zębate na, na wał. Założę wszystkie nowe rolki oraz nowy napinacz, pasek rozrządu, blokady, ustawię rozrząd, no i składam. Tak wyglądają rolki, stare rolki. Jak się zakręci, to naprawdę słychać, że, że mocno szumią. Napinacz tak samo, tak? Już jest dość mocno wyrobiony. Sam pasek sam w sobie nie był zużyty, nie był zmurszały ani popękany. Natomiast po rolkach ewidentnie widać, że, że mają już dość. Tak wygląda nowy zestaw.
No i niezbędna jest blokada oczywiście do wału. Tutaj mamy koło od zębate od wału. Tą częścią przychodzi do wału. To jest część zewnętrzna. Tutaj mamy ten taki bolczyk, który jednocześnie jest do osadzania koła pasowego od paska osprzętu. No i jednocześnie jest to też zrobione dla, do blokady, tak? Jak odpowiednio ustawić blokadę. Czyli w tą dziurkę wchodzi ten bolec, te dwa bolce wchodzą w otwory naszego koła zębatego, natomiast tutaj wchodzi w obudowę właśnie, obudowę uszczelniacza wału. To jest ten element. Tutaj się blokuje blokadę wału. Nie jest to typowa blokada, bo ona nie blokuje, natomiast ustawia pod odpowiednim kątem wału, tak? W stosunku do wałka rozrządu. No i pozostałej reszty, czyli, czyli koła zębatego też pompy wysokiego ciśnienia. Dobra, składam. Zabieram się za montaż. W międzyczasie może jeszcze zrobię zdjęcia. I tyle. Styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przebieg auta sto trzydzieści pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilometrów.
Dzisiaj wymieniałem uszczelniacz wału z racji tego, że pociło się z tego uszczelniacza. Nie jest to typowy uszczelniacz, bo uszczelniacz jest w pokrywie, więc była wymagana wymiana całej pokrywy z tym uszczelniaczem. Jednocześnie przy wymianie należało zdjąć koło zębate na wale od rozrządu, więc poddałem również diagnostyce wszystkie rolki od rozrządu, no i tak naprawdę one wymagały wymiany. Pasek był w bardzo dobrym stanie, natomiast mówię, te rolki to już szumiały, także sto trzydzieści pięć tysięcy auto ma przejechane na oryginalnym rozrządzie, pierwszym fabrycznym. No dzisiaj dokonałem wymiany rozrządu, uszczelniacza wału i jednocześnie wymiany oleju. Jeszcze numer nadwozia pojazdu. Cofnijmy sobie. Okres przeglądu, czyli interwał olejowy miałem ustawiony na piętnaście tysięcy. Dokładnie na ostatnim oleju zrobiłem jedenaście tysięcy dziewięćset kilometrów, bo do końca zostało trzy tysiące sto, czyli na piętn-, był ustawiony na piętnaście tysięcy. Dobra, żeby go wyzerować, można to zrobić z pozycji M M I lub za pomocą V C D S-a. Zrobimy sobie z pozycji M M I. No i mamy. Następna wymiana za piętnaście tysięcy kilometrów lub trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli za rok, albo rok, albo, albo interwał minie z, z przebiegu kilometrów. To tyle.